Całkowicie darmowe zwycięstwo bez rozkładania lotni, latanie jak Superman, a także banalne sposoby na fragi. A co najlepsze, to jeszcze nie wszystko. Ponieważ dzisiaj sprawdzę cztery nowe cheaty, taktyki, bugi, glitche, które Fortnite i Epic Games chcą przed wami ukryć. Jeżeli uda wam się pobić ilość polubień spod ostatniego odcinka, to kolejny film pojawi się w ciągu dwóch dni. Subskrybuj z dzwonkiem, a my lecimy. Zaczynamy spokojnie od triku z pięcioma młotami w ekwipunku. Zacznijmy dobrze. Mianowicie rynek kowadła. No bo wiecie, nie? Kowadło, młotek, ja potrzebuję bardzo dużo młotków tutaj, browarków. Hello? Kolego, kolego, pikujemy, co? Dawaj, dawaj. Nie pikujemy, rozumiem. Jasna sprawa, nie ma problemu. Jeden młotek jest. Jeszcze cztery! Ho, ho. Chłop się leczy. Pode mną. Tak przynajmniej wizu mi pokazuje. Dzień dobry. Dzień dobry! Browar, browar, browar. No młotki, halo. Gdzie są młotki? Co jest? Mordo! Masz młotek? Nie masz młotka. Super. Co to za gówno się odbija od wody? Chłop z młotem. Dzień dobry. Giń. Daj młotek, daj młotek. No nie, no nie. Jest. Jeszcze trzy i pokażę wam coś mega. Strefka. Motor. Motor jedzie. Kolega ma młot. Stój. Nie. Mordo. Daj młotek. Oj, masz zero. Muszę cię zabić. O, ty też masz zero. Dawaj. Piknij. Piknij. No ujemne H P ma. Giń. Giń. O nie. Nie ma maców. Nie. No zepsułem strasznie. O, jak teraz się nie uda, to już coś zdetonuje. Młotek numer jeden, młotek numer dwa, cyk. I uwaga, czy będzie młotek numer trzy? Eee, kapkę chillu, kapkę chillu. Dawaj młotek, nie ma, ale może być, może być. Nie. Motor, stój, stój, stój! Powiedziałem stój! To jest złoto, Boże, dobrze mam te dwa młoty. Cytadela. Młotek, młotek, młotek. Chłop z młotkiem, widzę go. Zrzucam go, on ma młot, on ma młot. Co ty robisz? To on poleciał gdzieś. Gonię! O nie. Za mną! Daj! Mówię coś! Gdzie jest młotek? Jakiś chłop idzie. Dostał. Młotek! O, młotek! Dwa! Dwa młotki! Raz i dwa. Niech się naładują. Motor! Woo! Dojeżdżam. Nieważne jak daleko gościu poleciał. Dobra, poleciał blisko, on już tańczy. On się poddał. Biedny drift.
Co zrobić, jak mój brat gra z kolegami, którzy grają driftem? Gówno ma zrobić w majtki. Najlepiej jak się spali wielką kupę w majty, a potem zaczniecie się lizać, a jak wróci ojciec z pracy, to mu op***cie kiełbę. Myślę, że to trzeba zrobić, jak twój brat gra z kolegami, którzy grają driftem. Potem możesz jeszcze poskakać swojej matce <coughs> po bimbałach, k***a.
Kroki. Bomba. O nie. Bomba! Dostał. Lecę. I druga bomba. Nie dostał. Stary, ja mam tyle młotków, że ja mogę robić co chcę. Nie żyję. Mam piąty młotek. Piąty młotek. No Boże, udało się. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. tysiąc dwieście metrów. Szczerze powiedziawszy, nie mam zielonego pojęcia, czy to, co chcę zrobić, jest możliwe, ale wydaje mi się, że może być. Mianowicie muszę, lecąc, Cały czas zmieniać młotki, nieprzerwanie mogę latać, to jest akurat petarda. I te młotki powinny się zregenerować w momencie, kiedy ja latam. osiemset metrów, dobra, jestem na trzecim młocie. Biorę czwarty, siedemset metrów. Oj, góra, ale dobra, mam jeszcze piąty. Lecę, lecę. Piąty młotek mi się kończy, a mi zostało pięćset metrów, ale ten się zregenerował. Proszę bardzo, tak mogę latać w nieskończoność, stary. Zobacz, co się dzieje. trzysta metrów. Ja lecę. dwieście pięćdziesiąt, to się uda. Boże, idealnie wyliczone. Tak jest. Ja coś do mnie strzela, ty mordo. Ten sezon jest tak broken z tymi temami, przysięgam. A kuku, nawet nie uciekaj. Nawet nie uciekaj, stary. Nie uciekaj. Młotek numer siedemnaście. Pyk i pyk. O, on stawia opór, on stawia opór. Stawia opór, stawia opór, Jareczek. Dum, dum, dum. I raz, i dwa, i trzy, i cztery, i pięć, i sześć. Popleci. Co ty robisz? Dostał, poleciał. U, przez ścianę. Czemu? Nie rozumiem. Czemu on dostał przez ścianę? Śpi! Ja pierwszy, to jest jakiś O P, stary. Jak masz pięć młotów, to przez ścianę dostają. Top trzy. Widzę jednego agencika, gościu tam coś świruje. A drugi go napieprza z dachu. A ja mam next strefę, czyli poczekam, aż się zaczną bić i wtedy pyk, pięć młotów, detonacja. O w dupę, o w dupę. Ja dostaję. Lecę mu na mordę. Rozwaliłem mu chatę. Ha, ale to jest łatwe. Ewakuację można robić cały czas. Dobra, lecę. Spróbuję na plecy. Dostał! Wywaliłem go! Daleko, daleko, daleko poleciał. Chodź tu. Lecisz jeszcze raz, stary! Ale ten chłop ma zero, no. O w dupę, o w dupę, o w dupę. Lecę! Bomba! Nie! O, młotem mnie zabił moją bronią! Stary, ja mam ich pięć. Mam fraga! Został mi ostatni. O nie, mam cztery H P. Mam cztery H P. Nie! <laughs> Ale i tak się zajebiście bawiłem. Chłop ma zero. A drugie znawku. Detonacja, śpi. Góra. Bomba! I wygrywamy! Z pięcioma młotami! W ekwipunku. Dobra, musiałem to zrobić, musiałem to zrobić. Troszkę to zajęło, ale warto. Żeby nie było, pięć młotów. O, ale oro! A teraz udowodnię wam, że Double Pompa wróciła w nowym, odświeżonym, lepszym wydaniu. Serio, serio. Na cytadelę do bossa. Trututum, trututum, trututum. Okno, ja muszę trafić w okna, przez tego cholernego Hulka nic nie widzę, bo przez okno jak się wlatuje, to jest taka skrzyneczka, która wam daje instant god loot. Jakiś chłop tu biega. Za mną, sto procent. No właśnie, śpi. A widzicie, kurde, to jest to! Tyrolka, wjeżdżamy na górę, bo tutaj zawsze ktoś lądu... O kurde, o kurde, on ma P M A. Jest. Niedobrze, nie jest kolorowo. A co gorsza, jeszcze muszę znaleźć bossa. Halo, bosik. O, o, i mam bossa i plecy. Oczywiście, że tak. Ty, panie, panie, panie kolego, giniemy. Perfekcyjnie, zabieram. Plecy mam. Ten chłop przejmuje flagę. Ty kolego, maców nie ma, co? Nie ma maców. A jednak są macy, okej, nieważne. On ucieka. Stój, stój. Boss! Znalazłem bossa. Mega fajnie, mega. Pieprzony boss. Trzeba go trzymać na dystans, bo on akurat jest mocarny. Nie gryź, nie gryź.
No zgiń, zgiń, zgiń! Dawaj to, to też perfekcyjnie. Spójrzcie tylko na to. Dwa Excalibery, ammo do nich i dojeżdżamy przy użyciu młotka. Mam ziomka, dostał. Drugi raz. X D. Raz wystarczył. Kolejny chłop z wieży. Headshot! Boże kochany, ja nawet nie muszę robić tego, co chcę wam pokazać. Ale za chwilę spróbuję wam to zademonstrować, bo rzekomo ta broń działa jak double pompa. Ty, to go detonuje, to go detonuje. Dobre, dobre, podoba mi się. Trepka. Czekaj, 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 ponczusiu. Stój, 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 stój. O nie, niedobrze. Pan z drifta dostał, druga. Nawet niepotrzebna była. Kolejny dostał. Ładuje double pompę wszędzie. Tutaj ktoś, tutaj jest. O, w dupę. Niedobrze, bardzo niedobrze. Mięso, jedz, jedz. Spokój. Stary, ja mam dwa karabiny. Zrozumiał, jest dobrze, bardzo fajnie, przyjemnie. Coś leci, mi na mordę. Raz, dwa, trzy. Wow! To jest broken. To jest tak broken. Ja przysięgam, to jest broken. Combat M K siedem. Tańczę ci na grobie, szmato. Yy, przyjacielu, ponczusiu. Od razu zademonstruję wam drugą broken rzecz, mianowicie Skybase z młotem. Pyk, pyk, pięterko, pięterko, góra. Pięterko, pięterko, góra. I jeszcze raz pięterko, pięterko i jeszcze jedno pięterko. Góra. Top cztery. Teraz zrobimy sobie nawet chyba z trzy pięterka i dopiero górę. Góra, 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 góra. Max high. Tam jest chłop. On mnie widzi? Tak. Tak, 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 stój! Okej. Nie! Młotek, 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 młotek. Spokojnie, stary, ja przeżyję, ja mam młotek. Jestem nieśmiertelny, czaisz to? Kurczaczku, double pompa na odległość, ładujemy go. Raz, dwa, trzy. R P G! O kurde, o kur... o kur... Coś zabiłem, coś zabiłem, nie wiem jak. Tego chłopa zabiłem po prostu tą double pompą, spamem. To jest tak zepsute. Matsiki, kręcimy się na max high. Rakieta! Okej. Ja żyję, ja chilluję. A ten chłop mnie podjeżdża, kolego, kolego, kolego. Do przodu, do przodu, Skybasic. I raz, i dwa, i trzy. I wygrywamy double pompą, dobra. O P, O P, bracie, naprawdę O P. Nieskończone latanie plus młot równa się, sami zobaczcie co. Pyk, pyk, pyk. Dziękuję za koronkę. Oj, siódemka. Czas na imprezę. Aktywujemy, bo z tym podobno jest jakiś mega trik. Chłop mnie dojeżdża, naprawdę. Czekaj, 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 stary. Nie, no bez sensu. Ty czekaj, ja chcę żyć, ja chcę żyć, ja chcę żyć. Pieprzony balonik. Jezu, ja mam dwa balony. Dymy. Ty, ja lecę do nieba. Ale najpierw kasuję gościa. Typa. Ha! To działa, to działa. Ja wiszę w niebie z balonikiem. Ja po prostu sobie wiszę w niebie. Oho. I jak gościu do mnie strzela, to lecę na balonach i młotek. Oj, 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 oj. Spokój, spokój. Spokój! Ale dostał. Po, oj, oj, podskok, bomba. Papa, muszę to dopracować, to będzie O P. Balonik raz, lecę idealnie nad gościa i bomba. O nie, zamknął mnie w daszku. Przecież to jest niemożliwe, ja go zamknąłem w daszku, siema. <laughs> Edit, edit, bomba. <laughs> To jest zajebiste. Zarobi się to wygląda, nie? Jak macie na przykład dwa baloniki i...
<laughs> Przekręcicie. Troszkę podlecimy jednak do przodu. Za chwilkę będę miał zona. Dobra, już, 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 przestań. Nie, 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 nie. Nie, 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 nic nie rób. Nie, nie! Pam, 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 spokojnie, mordeczko. Muszę iść tutaj. Wyżej, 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 dobra, idealnie. Tu chłop jakiegoś World Cupa robi. To jest taki dziwoląg, przysięgam wam. Lecę mu na mordę. O nie. Spokój, spokój. X D. Jestem taki głupi, po co ja wjeżdżałem? Top pięć, koło mnie się biją, a ja lecę. Do góry. Na spokojnie. Nie widzi mnie, nie widzi mnie, nie widzi mnie, nie widzi mnie. Idealnie. Top trzy. Powolutku do przodu się kręcę. Dobra, stary, jak tak wygram, to będzie hit. Widzi mnie. Ja pierdzielę. Ale przypał. Poceniec Maximus dostał. Kapkę chillu, kapkę chillu. Matsy. Asap. Dostał. O kurde. Góra. Bomba. Bomba. Chłop ma zero. Lecę na niego. Nie wiem, co on robi. Zabija mnie. Skąd? Cztery balony, lecimy do nieba, do nieba, do nieba, do nieba. W teorii mogę dać mu pestki, ale ja nie chcę, ja bezpiecznie. Bije go ktoś. Ten ziomek. Proszę, nie patrz w górę, nie patrz w górę. Ty też nie, błagam. Top cztery, dostał, padł. Top trzy, a ja się kręcę, kręcę się, stary, normalnie. Top dwa. Nie widzę gościa. Nie widzę gościa. Jedzie motorem, jedzie motorem. Dobra, on się niczego nie spodziewa. Niech wybuduje bazę, niech wybuduje bazę. No proszę, no. Wybuduj bazę. Wysiadł? Idealnie. Lecę mu na mordę. Lecę mu na mordę. Lecę mu na mordę. Co? No pewnie. Super. Mega plan. High grandzik, high grandzik, twardo, twardo. Góra, balonik i bomba. Nie! No jak to się dzieje? Góra, balonik i bomba. Jestem w boksie, jestem z nim w boksie. Mam zero H P. Zarąbista zabawa. Zone! A na koniec sposób na trzydzieści nade'ów w ekwipunku. O Jezu. Zostaw mnie! Dziękuję serdecznie. Potrzebowałem spokoju, ponieważ odpalamy sobie siódemeczkę i mamy burzenie po wyburzeniu. Zniszczone obiekty mogą pozostawiać materiały wybuchowe, nie dotyczy budowli wzniesionych przez graczy. Aktywujemy. Wszystko, co mam w E Q na razie wyrzucam i zobaczmy, czy to działa tak, jak ja myślę. Tak, trzy granaty. Dawaj. Więcej. Więcej! Super! Stoliczek, beczki. Dzięki, dzięki. Ściana. Ty, a płot też. <clears throat> trzydzieści granatów. Bierzemy motor. trzysta sześćdziesiąt. Perfekcyjnie. Siu! Raz, dwa, trzy. Giń, giń. Haha. Dawać kolejnych mi tutaj. O, dymy. sześćdziesiąt pięć metrów, ładuję. Ładuję nejdziki. Od razu. Wszystkie jak lecą. Dawaj. Detonacja, detonacja. Tutaj ma być o tak. Jeden frag, dawaj drugiego. Nie wiem, gdzie jest drugi ziomek. O kurde, o kurde, o kurde. Proszę się uspokoić, panie kolego. Uspokajamy się. Ja nie mam pojęcia, kto w Epic na to wpadł. Że niszczy ściany? Wypada nade. Top cztery. Mam W H, tylko jeden ziomek na blisko. Biją się. Do zona od prawej, do zona od prawej. Ktoś tu jest? Boksik, boksik, boksik. Top trzy. Jeden tam, drugi na mnie. Ja pierdzielę, mam zioma w boksie. Nie wiem, co się dzieje. Oho. Proszę, dajcie mi żyć. Ja teraz muszę przejąć sobie high grandzik, połączyć go z tym i nejdzik. O, w dupę on tu idzie. I kręcimy, kręcimy. Nejdzik, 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 nejdzik. Ja teraz spadnę.
<clears throat> Biją się. Nate, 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 Nate. Jeden dostał, jeden dead. A drugi za chwilę musi też być martwy. Tak jest, wygrywamy nade'ami. To jest O P, tyle nade'ów jest kurczę naprawdę O P. Mam nadzieję, że wam się podobało. Pamiętajcie o tym, że łapkować, subskrybować kanał z dzwonkiem tam na dole. Wpadajcie na poprzednie filmy i do następnych. Trzymajcie się, miłego dnia. Naura. Jeżeli dotrwałeś do końca, koniecznie napisz w komentarzu, co jadłeś na obiad.